Nerwy, już nerwy. Ale zjebałeś. Baranie, kurwa, oczy otwórz. Dziewczynie się chcesz podobać? Ty kurwa. Jak cię kocha, to i brzydkiego cię weźmie. A jak cię nie kocha, to jaki byś.
To już to się stało chyba. Chuju tu.
Chuju tu.
Wytnie się.
<laughs>
Wytnie się, wytnie.
Kurwa, spróbuj wyciąć, to kamerzystę uduszę. Ojej, kurwa. Kurwa. Jak ktoś głupi, to jak mu nawet kurwa napiszesz, to i tak będzie szukał, kurwa, gdzie jest P napisane, a gdzie L.
A bo...
No kurwa.
A czy to była wina trenera, bo za nisko trener podpisał. Ja nie wiem, czy tutaj co to jest.
Ale to ty rękawiczkę tak wysoko założyłeś.
Trzeba wyżej tu.
Ale idioto, jak na tej masz napisane kurwa le, to na tej musi być P, no.
A jestem taki głupi, że ja nie wiem tego, to nie jest dla mnie oczywiste. Dla trenera to jest oczywiste.
No ale jest L i P, no to jak jest tu, to dwie lewe ręce masz. To się nie domyśliłeś, że to musi być P?
Może tak, kurwa, może nie. No nie. Taki głupi jestem.
Pamiętaj, stodołę najłatwiej obiegnąć. Po co kurwa przesuwać? Jest można, ale po co? No Krzysia, spokojnie przed. Słuchaj, to, że ci się raz udało, to nie znaczy, że ci nie jebnie. Także wiesz, na chuj ci te nerwy. Chuj nerwy.
To co, Armio? Przygoda powoli dobiega końca, jutro walka. Zrobiliśmy ostatni trening. Ja się dużo nauczyłem. Co będzie, to będzie. Jedziemy jutro mocno. Link do pay-per-view nasz macie na dole. Jeżeli będziecie oglądać, to kupcie z naszego reflinka. No i co, trenerze? Nie wiem, czy chcę coś dodać, czy nie.
Po pierwsze, to nie był trening, to był rozruch półgodzinny i czego się nie zrobiło do dzisiaj, to się już dzisiaj nic nie nadrobi. Mam nadzieję, że Michał wykorzysta chociaż po części te umiejętności, że się nabawił tą wiedzę. I jak nie będzie wymyślał, to jestem o wynik spokojny.
Jedziemy, Armio. Widzimy się.
Dlaczego chciałeś przyjechać?
No bo chciałem przypierdolić.
Ale po co? Ale co on ci złego zrobił?
Nic jeszcze.